Cześć moi drodzy, witam Was w następnym wideo na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o aplikacji Hi Dollars po raz kolejny, ponieważ mamy dość ważne, dość istotne zmiany, które trzeba po prostu omówić przed pierwszego marca, ponieważ właśnie wchodzą w życie one pierwszego marca. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania. Także jesteśmy na stronie już Hi Dollars bezpośrednio. Ja oczywiście jestem tutaj już również zalogowany. Jeśli nadal nie macie konta na Hi Dollars, to moi drodzy, obejrzcie sobie wideo na moim kanale, które znajdziecie tutaj po prostu używając lupki, czyli wpisujecie sobie tutaj lupkę, klikacie sobie Hi i z automatu powinno Wam wyszukać właśnie na pierwszej pozycji to wideo, czyli Hi Dollar, darmowe kryptowaluty. Obejrzcie sobie właśnie ten film, to wideo, załóżcie sobie konto i wtedy będziecie mogli odbierać darmowe Hi przez jakiś określony tutaj okres czasu, no ponieważ niestety nie będzie to trwało w nieskończoność, a już mamy określone zmiany. No właśnie, i co do tych zmian, umieszczone są one na grupie Maniacy Biznesu. Ważne zmiany w aplikacji Hi Dollars umieściliśmy je tutaj trzeciego lutego, czyli ponad dwadzieścia dni temu. Codziennie odbieranie jednego tokenu Hi uległo zmianie. Aby móc to robić, musimy spełniać kilka wymagań. Nie musimy również czekać cały rok, aby odebrać zebrane nagrody, co jest mega, mega tutaj plusem. Możemy je odblokować wcześniej po spełnieniu kilku warunków. No i tak jak wcześniej wspomniałem, zmiany wchodzą w życie od pierwszego marca. A więc, aby odebrać Hi każdego dnia, każdy już zarejestrowany i nowy użytkownik będzie musiał przejść K Y C max czternaście dni od rejestracji, no i to jest od pierwszego marca. Czyli jeśli zarejestrujesz się pierwszego marca, no to do czternastego marca musisz zrobić K Y C. W innym przypadku, jeśli rejestrowałeś się wcześniej, no to też jest to do czternastego marca, ponieważ zmiany wchodzą tutaj w życie od pierwszego marca. Jeśli zarejestrujesz się później, no to spokojnie po prostu liczy się te czternaście dni od daty rejestracji. Wpłacić dowolną kryptowalutę o wartości dwudziestu pięciu dolarów w przeciągu trzydziestu dni od rejestracji. Wystarczy jedna wpłata. Prawdopodobnie te trzydzieści dni będą liczone tutaj od pierwszego marca, czyli po wprowadzeniu tych tutaj zmian. Polecić jedną osobę korzystając ze swojego reflinka. Ref odblokowuje możliwość odbioru Hi przez następne siedem dni. Czyli jeśli zaprosimy kogoś z reflinka, no to przez następne siedem dni możemy odbierać jedną sztukę Hi codziennie za darmo. Także dość tutaj ciekawe zmiany, na pewno wpłyną to korzystnie na kurs kryptowaluty Hi. No i uwaga, druga zmiana umożliwia nam odblokowanie zebranych Hi wcześniej. Nagrody zostaną odblokowane w oparciu o ilość posiadanych Hi na kontach Vault plus Earnings. Minimum ilość to sto Hi na kontach Vault plus Earnings, więc jeśli mamy na koncie właśnie tutaj Rewards pięćset sztuk kryptowaluty Hi, dokonamy wpłaty sto Hi, czyli na przykład sobie zakupimy właśnie sto Hi Dollars i sobie je tutaj wpłacimy, no to miesięcznie w pierwszym miesiącu odblokuje się nam właśnie sto z tego konta Rewards, no i będziemy mieć dwieście, więc w następnym miesiącu odblokuje się dwieście, w następnym miesiącu już będziemy mieć czterysta, więc odblokuje się czterysta, więc już no całość nagrody będziemy mieć tutaj na naszym koncie. Więc moi drodzy, generalnie rzecz biorąc, ja sobie tutaj już przelałem właśnie na aplikację wymaganą tutaj kwotę. No akurat u mnie tutaj jest zero przecinek jeden B N B, czyli po prostu na chwilę obecną trzydzieści sześć dolarów, jak tutaj widzicie. No kliknąłem sobie właśnie na Binance Coina. Dobra, wracając do konta głównego, do dashboardu właśnie w tej aplikacji. Ja sobie za chwilę tutaj przeleję jeszcze sto dolarów, aby zakupić tutaj kryptowalutę H I, aby odblokować sobie te nagrody zebrane wcześniej. No akurat u mnie jest ich tutaj trochę, bo zobaczcie, mam trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery sztuki H I, więc trochę się tego tutaj nazbierało. No daje to sz-, kwotę tutaj sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów po kursie obecnym. Kurs to dwadzieścia centów. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy miesięcznej, jeśli chodzi o kurs. No dość ładny tutaj ostatnio wyskok do góry. Zobaczmy roczny wykres i tutaj all time high było na poziomie mniej więcej dolar pięćdziesiąt, więc naprawdę ładnie, jeśli chodzi tutaj o cały zakres. Więc jeśli faktycznie wróciłoby do tego zakresu cenowego na półtora dolara, no to moi drodzy, ja mam trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery sztuki. Policzmy sobie, ile by to było. No oczywiście to jest takie wróżenie trochę z fusów. No to mamy pięć tysięcy dolarów totalnie za darmo. Tak czy inaczej, ja sobie zamierzam kupić właśnie sto kryptowalut H I, aby odblokować sobie te nagrody wcześniej i dać je już tutaj bezpośrednio na staking. Nie zamierzam teraz sprzedawać tego, tym bardziej, że mam to zebrane totalnie za darmo. Także moi drodzy, jeśli jeszcze nie macie konta na Hi Dollars, to powtarzam raz jeszcze, załóżcie sobie to konto, póki jeszcze można zbierać tą kryptowalutę tutaj za darmo. No i oczywiście, co najważniejsze, nie zapomnijcie zostawić pod każdym z wideo na moim YouTube łapki w górę, komentarza, no i oczywiście, co najważniejsze, subskrypcji i dzwoneczka na moim kanale YouTube, ponieważ wspieracie tym moje działania i to, że po prostu bardziej mi się chce jeszcze budować content i po prostu robić następne wideo właśnie specjalnie dla Was. Także moi drodzy, to wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie!